Dzisiaj mamy przegląd kotła wraz z płukaniem wymiennika spaliny woda. Na początku sobie zrobimy przegląd, pokażę Wam, jak to wygląda, no a później przejdziemy do clou programu, czyli do płukania kotła. Zaczynamy. Najpierw sprawdzam zawsze, czy wszystko działa. Najprościej sobie po prostu puścić ciepłą wodę i zobaczyć, jak on grzeje. Włączył się od razu. Tutaj chwilę trzeba poczekać, bo jest to kotł dysfunkcyjny. Temperatura na kotle też jest w porządku, czyli nie ma problemu. To teraz możemy wyłączać kocioł, rozbierać go cały i do dzieła. Dobra, więc to mamy palnik. Tutaj sobie powstaje płomień wokoło. Jest wentylator, który dmucha powietrze. To jest armatura gazowa, która podaje gaz, czyli taki elektrozawór. Ten gaz z powietrzem miesza się w tym miejscu, leci sobie tutaj i wylatuje tutaj, tak jak mówiłem, powstaje płomień. W sumie można by pokazać, jak wygląda komora. Zrobimy trochę hałasu. Możemy nagrać naczynie przeponowe. Jest taki element w kotle, który w zasadzie jest, ma w środku dętkę gumową i tą dętkę trzeba po prostu nabić ciśnieniem. A może nie będzie to nabijać. Czasami się przez cały rok utrzyma ciśnienie. A jednak coś będzie.
Co, lepiej zainwestować w dobry sprzęt, czy że wydać dużo, żeby mieć pewność na usłudze, że wszystko będzie ok, czy kupować no, po kosztach narzędzia na przykład?
Na początek myślę, że można coś po kosztach kupować, też zobaczyć po prostu, z których narzędzi najczęściej korzystamy i które po prostu faktycznie się będą zużywać, a które wykorzystamy przez moment albo raz na jakiś czas i w sumie nie ma aż takiego wtedy znaczenia, czy one są za 100 zł, czy za 500 zł. Na przykład ten śrubokręt kosztuje 300, ale ja z niego cały czas korzystam. Jest genialny, bo można sobie przedłużyć go. Końcówka magnetyczna. Jak trzeba coś odkręcić trudniejszego, to jest jeszcze miejsce, gdzie można wsadzić kontrę. Na przykład ja sobie bardzo cenię i nawet jak się zepsuł, to nie szukałem nic innego, bo po prostu szkoda. Mimo że jest bardzo drogi, to jednak no, jest super. Ale jak coś na przykład z kompresora korzystam raczej rzadko, to nie musi być drogi. Tu bardziej chodziło o to, że to jest wszystko kompaktowe, więc dla mnie to jest ważne było i warto było wydać na to więcej pieniędzy, żeby się po prostu łatwiej tym pracowało. To jest taki specjalny adapter, że można sobie podłączyć wąż ogrodowy pod kran. Bardzo wygodna rzecz, bo nie zawsze jest to u klienta dostępne. A czasem trzeba coś spłukać. Komorę. Najpierw, żeby po prostu te wszystkie osady się namoczyły i było łatwiej rozsunąć. Później będziemy szpachelkować, a później jeszcze raz będziemy spłukiwać. Nie na to trzeba uważać, żeby nie przelać, bo jak za dużo wody wylejemy naraz, to nie spłynie przez syfon, tylko poleci nam tutaj na elektronikę i wtedy jest problem. To jest taka specjalna szpachelka, która wchodzi w te wszystkie szczeliny. Ma też ząbki, które pozwalają łatwiej się przegryźć przez osady. No i trzeba po prostu cały wymiennik dookoła objechać.
Chyba około 10 minut to zajmuje. W sumie jak teraz mnie kamerzysta zapytał, ile to trwa, to już nigdy na to nie zwracałem uwagi, ale myślę, że z 10 minut, żeby objechać te wszystkie zwoje wokoło. Teraz sobie to jeszcze raz spłuczemy wodą, żeby osady, które wzduszyliśmy mechanicznie, spłynęły sobie po prostu do kanalizacji, do kanału. O, woda lepiej się leje, jak się odkręca. Spłukane mamy. Jesteśmy spłukani. Tak to już bywa czasem. No i teraz sobie ładnie to do końca wyczyścić, co się da szmatką. Nie wszystkie osady zejdą, ale jest to w porządku. Najważniejsze są te przestrzenie, których nie widać, które są pomiędzy zwojami. Tak naprawdę to, co widać, to jest jakieś 10% całej powierzchni grzewczej. Więc jak coś schodzi, to schodzi, jak coś nie schodzi, to nie ma problemu. Najważniejsze, żeby udrożnić te kanaliki. Dobra. I teraz możemy sobie z powrotem założyć izolację termiczną. Tak. Krótko. I komorę spalania mamy z głowy. Teraz zajmiemy się jeszcze elektrodą zapłonową i zobaczymy, jak wygląda w środku wymiennik, który będziemy płukać. Tutaj widać, jak wygląda wymiennik. Jest taki brązowy osad, tego wszystkiego chcemy się pozbyć. Tutaj jak można zobaczyć, jak to wygląda. Chodzi o tą rurkę dokładnie. O. Ona jest po prostu brązowa i cały od środka wymiennik jest zawalony takim brudem. Więc tego się będziemy później pozbywać. Okay.
Dobra. Czyli to sobie złożymy, bo to dopiero w drugiej kolejności. Ale śrubkę od razu najlepiej teraz przykręcić, żeby później o niej nie zapomnieć i nie mieć fontanny. Okej, teraz tak, wyczyścić syfon. To jest zamontowany syfon, żeby po prostu spaliny nie przedostawały się do otoczenia. W zasadzie do kanalizacji, ale no nie zawsze to jest podłączone szczelnie, więc żeby się nie wydostawały poza budowę. On lubi się zatykać. No tu widać, jaki syf tam w środku jest. Jak tego się syfu za dużo nazbiera, no to woda się zatrzymuje. Kocioł nie odprowadza wody i przestaje działać. Czyli teraz elektrodę zapłonową sobie wyczyścimy. No, pralka się nam rozkręca.
Leci.
<laughs> Leci sobie.
Będzie w tle.
<laughs> Niech widzowie widzą przynajmniej, jak wygląda życie serwisanta.
Wiesz? Profesjonalne krzesło mamy sam.
No tak, wielofunkcyjne. To jest analizator spalin, ale też robi bardzo często za taki. Po śląsku mówią na to zydel. Albo źle wypowiadam, bo ja tak Ślązakiem nie jestem. Ale złapałem trochę tych słówek. Ta elektroda ma dwie funkcje, bo z jednej strony daje iskrę, która rozpala płomień, a z drugiej strony później sprawdza, czy ten płomień faktycznie powstał. Bo byłoby trochę nieciekawe, gdyby gaz sobie leciał i leciał, a nie byłoby płomienia i by się gdzieś mógł zebrać i wybuchnąć. Więc płomień ma taką właściwość, że przewodzi prąd, więc jak powstanie płomień, to po prostu z tej elektrody przepływa prąd do palnika, który Wam wcześniej pokazywałem. No i tak sobie elektronika wie, że ten płomień udało się wytworzyć. Natomiast żeby prąd przepływał, musi być odczyszczona elektroda, w sensie nie może być osadów, które by ten prąd hamowały. Więc trzeba trochę to wyczyścić.
Dobra, to elektrodę mamy wyczyszczoną. A nie musi się świecić, ale ważne, żeby ten osad, który tam na niej się pojawił, po prostu zebrać. No i tyle w zasadzie. Także elektrodę mamy. Palnik mamy, znaczy komorę mamy wyczyszczoną. To teraz będziemy przedmuchiwać wentylator i palnik sprężonym powietrzem. I później chyba już będziemy mogli przejść do płukania instalacji. Także idziemy na zewnątrz. No i po krzyku. Ten akurat kocioł nie był za bardzo zabrudzony, przynajmniej nie teraz, nie palnik, nie wentylator. Najczęściej przy pierwszym przeglądzie, kiedy dom jest dopiero oddany, jest pełno pyłu budowlanego, on się wtedy cały osadza na łopatkach turbiny, która jest tu w środku. Jak jest ich za dużo, to potrafi to szlag trafić, ewentualnie jak za dużo też jest na elektronice. Także po remoncie warto to wyczyścić niezależnie od sytuacji, bo pył budowlany się dostaje wszędzie, a przez to naprawdę sporo powietrza przechodzi. Więc całe powietrze, które przez to przejdzie, po prostu się z tym pyłem, to się tutaj to osadzi. Jeszcze sobie wyczyścimy uszczelkę palnika. A nie lubi się przykleić trochę syfu. Nie jest za tania, to wydaje mi się, że warto ją wyczyścić, a nie wymieniać zbyt często. Trochę smaru i można ją z powrotem założyć.